Dzień dobry Państwu. Dziś Konfederacja powraca do tematyki budżetowej, bowiem to właśnie wielki deficyt budżetowy niepokoi wszystkich. Niezależnie czy będą obejmować władzę, czy będą w opozycji, dowiadujemy się niepokojących faktów na temat polskich finansów publicznych. Żeby te fakty zrozumieć, trzeba sobie uświadomić sposób uprawiania polityki przez obecny rząd. To jest podwójna księgowość, najprościej mówiąc. Podwójna księgowość to zjawisko, które znamy z organizacji, gdzie dochodzi do przestępstw finansowych, gdzie dochodzi do wyprowadzania pieniędzy i to zjawisko, które znamy z rządu PiS i z Unii Europejskiej, bowiem rząd PiSu w inny sposób liczy na potrzeby ustawy budżetowej, a w inny sposób liczy fundusze na potrzeby Unii Europejskiej. Na potrzeby polskiej opinii publicznej, na potrzeby uchwalenia w Sejmie ustawy budżetowej rząd PiSu wyliczył deficyt na poziomie ponad 90 miliardów złotych. Tymczasem na podstawie danych wysłanych do Unii Europejskiej okazuje się, że deficyt został wyliczony ponad dwukrotnie większy, na 192 miliardy złotych. Opinia publiczna dopiero sobie to uświadamia, te informacje powoli docierają do mediów. To potwierdza rzeczy, które my podkreślaliśmy z mównicy, a mianowicie, że skala wyprowadzenia finansów publicznych przez rząd PiSu, przez rząd Mateusza Morawieckiego poza kontrolę parlamentu, poza budżet jest bezprecedensowa. Mieliśmy okresy, kiedy Polska zaciągała większe zadłużenie, mieliśmy kiedy mniejsze, mieliśmy rządy, które trafiały na czas lepszego rozwoju gospodarczego, lepszej koniunktury i mieliśmy gorszej, ale nigdy w trzeciej RP nie mieliśmy rządu, który na tak wielką skalę wyprowadziłby finanse publiczne poza kontrolę parlamentu. To w funduszach pozabudżetowych Mateusz Morawiecki wykreował rekordową liczbę długu, który jest długiem publicznym, a przynajmniej tak rząd deklaruje na potrzeby Unii Europejskiej. I to również na przyszły rok rząd zaplanował tam, poza budżetem, poza systemem finansów publicznych, poza dochodami podatkowymi, tam zaplanował finansowanie zadań, które już Polakom obiecał i przedstawił jako dobrodziejstwa swojego rządzenia, które miało być przedłużeniem. To rządzenie, jak wszystko na to wskazuje, przedłużone nie zostanie, ale my zostaniemy z tym systemem, z tym nowym, dziwnym systemem, którego właściwie w Polsce chyba nikt za bardzo nie rozumie. Więc zwracamy uwagę na to. Podwójna księgowość jako znak firmowy tych, którzy dokonują operacji finansowych, które mają być nietransparentne. Niezależnie, czy chodzi o wyprowadzanie pieniędzy, czy chodzi o działalność przestępczą, czy chodzi o ukrycie przed opinią publiczną rzeczywistego stanu finansów publicznych. Ta podwójna księgowość jest takim wspólnym mianownikiem tych operacji, których należy się wystrzegać. My w Konfederacji jesteśmy zwolennikami odpowiedzialnego podejścia do finansów państwa. Jesteśmy zwolennikami przejrzystości, gospodarności, odpowiedzialności, umiaru, wszystkich wartości kojarzonych z prawicą, a którymi nie kierował się rząd Mateusza Morawieckiego, nie kierował rząd PiSu. Oddaję głos poseł elekt Grzegorz Płaczek.
Bardzo dziękuję. Polko i Polaku, używając żargonu sportowego, rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego idzie na mistrza. 2 biliony złotych długu publicznego. Wyjaśnijmy może Polakom, na czym polega różnica między długiem publicznym a deficytem. Deficyt to te pieniądze, których po prostu nie mamy tu i teraz, czyli w 2024 roku nie będziemy mieć setek miliardów złotych i to będzie potem skumulowane i związane z tym, że dług publiczny w 2024 roku ma być historyczny. Jest to oczywiście efekt tego, że zarówno Prawo i Sprawiedliwość, jak i Koalicja Obywatelska podczas ostatnich miesięcy naobiecywała Polakom gruszki na wierzbie. 15 miliardów złotych na 13 emerytury, 12 miliardów na 14 emerytury, 25 miliardów na waloryzację między 500 a 800 plus, 2 miliardy na telewizję, 2 miliardy kolejne na 500 plus dla Ukraińców. To jest efekt tego, że my jako kraj obecnie zwyczajnie nie mamy pieniędzy. Konfederacja jako jedyna siła polityczna w Polsce od lat mówiła o tym, że są dwa równoległe budżety. Jeden ten budżet, o którym państwo chcecie słyszeć w telewizji, a ten budżet, o którym państwo słyszycie, niezgodny w ogóle z jakimiś realiami finansowymi. Drugi budżet związany z tym, co Polska raportuje do Unii Europejskiej. Główna różnica polega na tym, że to, co Unia Europejska dowiaduje się od nas, to jest budżet, który nie zawiera takich informacji jak koszty utrzymania policji, jak koszty związane z wydatkami obronnymi czy kosztami funkcjonowania szkół. Jesteście państwo zwyczajnie po prostu okłamywani. Tylko Konfederacja mówi prawdę i mówi, jak jest. Stoimy na straży normalności, stoimy na straży faktów i panie pośle, mam nadzieję, że pan uzupełni teraz nasz dzisiejszy przekaz. Stoimy na straży normalności. Głos proszę, żeby zabrał pan poseł Grzegorz Braun.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, póki finanse państwa są w rękach tak, można by powiedzieć, nieodpowiedzialnych ludzi, ale ja raczej ich nie posądzam o nieodpowiedzialność. Ja posądzam ich o skrajne wyrachowanie, więc nie powiem o Mateuszu Morawieckim niemądry, niebaczny, nierozważny. Powiem o nim szachraj, szanowni państwo. To jest naczelny szachraj Rzeczpospolitej Polskiej. Człowiek, który wyprowadził budżet poza budżet na skalę wcześniej nieznaną.
W Rzeczpospolitej trzeciej i pół. To jest człowiek, który poprzez Bank Gospodarstwa Krajowego, poprzez rozmaite fundusze celowe gra z Polakami w trzy karty, bo to owszem jest gangsterska księgowość kreatywna, ale to jest również gra w trzy karty. Wychodzi tutaj na trybunę parlamentarną, opowiada wszystko w duchu propagandy sukcesu, a jak przychodzi co do czego, okazuje się, że tak naprawdę w tym bilansie winien ma, jesteśmy o jeszcze 100 miliardów więcej do tyłu. Rzecz jasna, przed każdym sądem ten szachraj broniłby się, że tu owszem chodzi o deficyt budżetowy, tu chodzi o deficyt finansów państwa i może by się wybronił, bo to są sądy takie same jak rządy w Rzeczpospolitej trzeciej i pół, ale my nie wahajmy się nazywać rzeczy po imieniu. Szanowni Państwo, 100 miliardów różnicy, no to jest całkiem spory pieniądz, tylko tyle, że w ostatnich latach propaganda sukcesu to zmasowane rozdawnictwo, a to pod pretekstem mniemanej pandemii, a to pod pretekstem wojny, to sprawiło, że publiczność znieczuliła się już w dużym stopniu na wymowę liczb. 100 miliardów to będzie w przyszłym roku obsługa naszego długu zagranicznego. 100 miliardów to jest to plus minus, co mielibyśmy do wydania na naszą obronność. 100 miliardów to jest dwakroć tyle, ile studnia bez dna, dziura budżetowa, osobna taka poddziura, którą mamy w ZUS-ie. ZUS-ie, do którego rokrocznie rząd musi dopłacać. Więc to są sumy zawrotne, to jest stan galopującego, rozłożonego na raty bankructwa Rzeczypospolitej Polskiej. No i cóż robić powinny sądy z szachrajami? Powinny ich przykładnie karać, jeśli bowiem człowiek prywatny dopuszcza się takich niegodziwości, jaką jest wprawianie opinii publicznej w błąd, wprowadzanie w błąd, oszukiwanie Polaków co do standingu, co do rentowności, co do zyskowności tego naszego wspólnego, pięknego przedsięwzięcia, któremu na imię Polska. Gdyby to robił człowiek prywatny na mniejsze sumy, no to raczej trafi do więzienia. Ale ponieważ to robi naczelny szachraj Rzeczpospolitej Polskiej Mateusz Morawiecki, no to to jest właśnie wielki sukces gospodarczy i Sukcesom tym nie ma końca. W kodeksie karnym są artykuły, paragrafy, które definiują tę sytuację. Mamy takie kategorie jak doprowadzanie do niekorzystnego rozporządzenia mieniem. Cóż to jest innego, jak nie przypadek wszystkich płatników, podatników państwa polskiego. Wszyscy jesteśmy doprowadzani przez Mateusza Morawieckiego i jego szajkę do niekorzystnego rozporządzenia naszym mieniem. Mamy coś takiego jak kradzież zuchwała. Oczywiście szachraj wykręcałby się przed sądem, że nie ukradł na własne konto, że on to rozdał, jest Robin Hoodem, rozdał Ukraińcom, trochę rozdał Polakom. 16., 17. emerytura w perspektywie. No cóż, kiedy jednocześnie skrócono czas życia Polakom na skutek blokady lecznictwa pod pretekstem pandemii, więc niektórzy nawet tych obiecanych gruszek na wierzbie już nie posmakują. No i wreszcie jest coś takiego jak mienie wielkiej wartości, którego utrata ma charakter już nie tylko przestępstwa, ale nawet i zbrodni w myśl kodeksu karnego. Sądzę, że naczelny szachraj Rzeczpospolitej Polskiej Mateusz Morawiecki prędzej czy później trafi przed sądy, trybunały i mam nadzieję, że do końca życia będzie ścigany, skutecznie ścigany przez sprawiedliwość, kiedy Polska wróci. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania?
Łukasz Perzyna, PNT24.pl. Tutaj pan przewodniczący Bosak powiedział, że nie powiodła się próba przedłużenia tych rządów. Ja chciałem spytać o możliwe próby ich przedłużenia, nie liczone w latach, ale w tygodniach, może w miesiącach. Mówiąc najogólniej, czy spodziewacie się, panowie, 13 listopada na przykład takiego wariantu, że marszałek senior, zapewne będzie to Ryszard Terlecki, otworzy posiedzenie, po czym je odroczy, albo innych podobnych wariantów. Czy jesteście na to przygotowani, jak im przeciwdziałać?
My się spodziewamy wszystkiego, panie redaktorze, natomiast mamy konstytucję. Konstytucja reguluje sposób postępowania w sytuacji zmiany władzy i po prostu czekamy, czekamy, aż się wykonają te procedury. Nie będziemy tutaj siać niepotrzebnie podejrzliwości. Niech się te procedury dokonają. Mamy siły lewicowe czy centrowo-liberalne, jak Platforma Obywatelska, postliberalne, które od miesięcy zapowiadały, a to, że będzie stan wojenny, a to, że wybory nie będą uznane, a to, że to, a to, że tamto. Widzimy, że na razie wszystko odbywa się zgodnie z procedurami obowiązującymi w naszym państwie, więc zaczekajmy spokojnie i jeżeli będą jakieś nieprawidłowości, to wtedy będziemy je komentować. Natomiast nie chcielibyśmy być tymi, którzy będą wymyślać nieprawidłowości, zanim one jeszcze nastąpiły.
Ale pamiętajmy, że u władzy pozostają szachraje, więc tak jak szachrajstwa budżetowe i pozabudżetowe uprawiają, tak być może będą mieli silną pokusę szachrajstwa w procedurach, które powinny doprowadzić do rychłego wyłonienia nowego rządu i zdefiniowania większości parlamentarnej. Władzy raz zdobytej nie oddamy nigdy, powiedział Gomułka do Mikołajczyka w Moskwie pod jesień 1944 roku i myślę, że ci, którzy są dzisiaj u władzy, właśnie tą maksymą się kierują, więc powtórzę, muszą mieć silną pokusę zrobienia wszystkiego, by władzy nie oddać. Jak będzie, zobaczymy.
Dziękujemy bardzo.